Cześć, nazywam się Karolina. Dzisiaj będę nagrywać filmik pod tytułem Zabawa słoniem. Taki jest dzisiaj odcinek. I Dominika będzie teraz się budziła, bo ona jeszcze sobie śpi. Zobaczcie. Tak wygląda Dominika. Śpi sobie w łóżeczku. No i będzie się pomalutku budziła. Cześć, Dominika. Cześć. Właśnie się obudziłam przed chwilą. To super, Dominika. I jak w ogóle się spało? No dobrze spałam. Musisz mnie wyciągnąć. No czekaj. Czekaj, Dominika, żeby było widać, jak cię wyciągam, żeby widzowie widzieli. No i teraz, Dominika, będę cię wyciągać. Okej. Dominika, chodź. Chodź, moja kochana Dominiko, chodź, chodź, chodź. O, dzień dobry, Dominiko. No dzień dobry. Ale super się mi spało. No to super, że ci się dobrze spało. No jak, Dominika, w porządku? W porządku, wszystko, wszystko dobrze. No i co teraz? No teraz będziemy jeść. Musisz zjeść, wiesz? Muszę jeść. No musisz zjeść. Już nie będziesz głodna. No. Chodź, Dominiko. Bo spałaś w pieluszce. Musimy pieluszkę zdjąć, wiesz? Bo spałaś w pieluszce, wiesz? Musimy ją później ściągnąć, jak pójdziemy. Wysikasz się jeszcze przed pójściem na nocnik, tak? Tak, zrobię siku. Tak. No, zrobisz, tak. No, pij sobie. Już? Napiłaś się? O, brawo. To może jeszcze się wysikasz przed pójściem na nocnik. No, widzowie będą bić brawa, jak będziesz sikać na nocnik. No właśnie. To może pokażmy, jak siku robię na nocnik. No to chodź, Dominika. Pieluszkę ci zdejmę na łóżku. Chodź na łóżko. Na łóżko! No na łóżko trzeba iść, wiesz? No to chodź na łóżko. Zdejmę ci pieluszkę. No to chodź, Dominika. Się położę tutaj na łóżku. Poduszkę trzeba wziąć, żeby ci było, Dominika, wygodnie. Proszę. Poduszka. I żeby widzowie mogli cię zobaczyć. No i teraz, widzowie, możecie zobaczyć Dominikę, jak ją będę przewijała. O.
Mam nadzieję, że ją będzie widać. Widać tą Dominiczkę? O, widać Dominikę. No to możecie widzowie Dominikę zobaczyć. To ją teraz przewijam. Okej, Dominika. No i zdejmujemy majtki, bo tylko masz majtki do spanka. No i jak gdzieś idziesz, na przykład na pole. A pójdę dzisiaj? Pójdziesz, pójdziesz, Dominika, tak. Pójdziesz dzisiaj na pole. Co będę robiła na polu? No, będziesz się bawiła słoniem. No i może będziesz jeszcze jeździła wózkiem. O, moim ukochanym wózkiem. Dobrze, to pieluszkę. Okej. No i pieluszkę damy później ci nową, dobra? Okej. Chusteczki. Okej, Dominiczka, bo trzeba cię przeczyścić. I teraz, Dominiczka, wysikasz się na nocnik, tak? To tutaj przetrzemy i pięknie, Dominiczka, spróbujesz się wysikać na nocnik, bo przed wyjściem musisz. Muszę? No musisz się, Dominika, przed wyjściem wysikać na nocnik. A, na nocnik będę robiła siku. No, będziesz robiła, będziesz, tak. Będę siku robić. No będziesz, będziesz, przed wyjściem musisz się wysikać, wiesz? Muszę. No musisz, każdy musi. Każdy jeden człowiek musi się wysikać. No właśnie. No i już przetarte. No to chodź, Dominika, idziemy na ten nocnik. A, na nocnik, ojeju. Będą mnie widzowie widzieć? Będą cię widzieć, tak. Okej. To jeszcze się teraz wysikasz przed wyjściem. No i pójdziemy, Dominika, na pole. Ale fajnie! Widzowie będą widzieć. Pokażę widzom, jak ładnie robię siku na nocnik. Tak, Dominika, pokażesz widzom, jak ładnie siku robisz na nocnik. A widzowie będą bić oklaski. Tak, oklaski. Uuu, ale będzie. Jejku. Jejku, ale będzie. No, tylko musisz uważać, tylko uważać, żebyś sobie, Dominika, nie obsikała spódnicy, znaczy sukienki, bo to nie jest spódnica, tylko sukienka. Dominika, pokaż, czy jesteś dobrze. Usiądź sobie i zaraz się wysikasz, tak? Będziesz czekała, tak? Aż się wysikasz, tak? Tak, będę sobie czekać. Aż siku przyjdzie. No i siedzę sobie. Tylko, Dominika, proszę uważaj, żebyś sobie nie obsikała sukienki, dobrze? Jak w taki pójdziesz na pole. No właśnie. No i Dominika, i sobie siedź na nocniku i patrz się na widzów.
Chcesz, Dominika, jeszcze się napić? Tak, chcę jeszcze. Dobrze, to ci zaraz dam. Czekaj, Dominika, zaraz ci dam piciu. Dobra. No to pij. I rób siku. Tak, żeby widzowie widzieli. Ja nie wiem, czy widzą. No siedź, Dominika, siedź. No i pij i, Dominika, sikaj. Ojejku, Dominika, ej. Słyszysz, Dominika, siku leci. No właśnie. Ej, coś tu mokre jest. Dobra, to z butelki leci. Sorry, widzowie, pokropiłam tutaj. Nie myślcie sobie, widzowie, że to są siki, bo to jest sama woda. Naprawdę. Dominika tu rozrabia, rozrabiaka. I Dominika robi siku, zobaczcie. No, siedź, Dominika. Siedź sobie, siedź. Uwaga, uwaga, no siedź. Słyszysz, Dominika, siku leci. I już, Dominika, wysikana? Pokaż się. Ło! Siku jest. Dominika, już się wysikałaś. Zobaczcie, widzowie, udało mi się na nocnik wysikać. No brawo, Dominika, pięknie. Bo musiałaś się, Dominika, wysikać przed wyjściem. No to teraz papier. Papier musi być. Czekaj, Dominika, zaś cię powycieram. Siedź na nocniku, żebyś nie pokropiła tu nic. Uwaga. Uwaga, Dominika, podnosimy spódnicę, czyli sukienkę. Dominiczka, troszkę się polało, polałaś się troszkę. Oczywiście to polałaś się herbatką. Tak. Ojej. No i udało się, wysikałam się, widzicie, widzowie? Udało się. To teraz mi bijcie brawo, że mi się udało. No i pięknie, Dominika, nawet sukienki sobie nie obsikałaś. No brawo. No. Jeszcze buzię wytrzemy. No i brawa, Dominika. Zrobiłaś siku. A teraz, Dominika, musimy ubrać pieluszkę, dlatego że idziesz teraz na pole. Na pole muszę mieć pieluszkę, wiem. No Dominika, pięknie wysikała się, tu jeszcze powycieramy. No tu się troszkę nam polało.
U. No niestety, Dominika, troszkę się nam tutaj polało. No i musimy powycierać. Ale to chyba to nie ja się posikałam. Nie, Dominika, to nie ty, tylko to się po prostu polało. Jak piłaś, to troszeczkę pokapało, wiesz? Jak piłaś, to troszeczkę po prostu pokapało. Jak piłam? No jak piłaś, to troszeczkę się pokapało. Ale to nic. Chodź, Dominika, no pięknie się wysikałaś. Siku zrobiłaś, brawo. Potem to wylejemy. Już po filmiku. Tak, już po filmiku to powycieramy. No, tu jeszcze musimy powycierać. A raczej po filmiku już te siki wylejemy. No właśnie, już po filmiku wylejemy siki na spokojnie. Ale super. No i gotowe! Teraz pieluszkę trzeba się założyć, bo nie chcę zrobić siusiu na polu na przykład. No, też bym nie chciała, żebyś miała, Dominika, taką wpadkę, wiesz? No właśnie. No to dlatego, Dominika, trzeba założyć, wiesz? W domu nie musisz mieć, bo w domu siku Dominika zawoła, że ci się chce. Ale na polu możesz zapomnieć, że nie masz pieluszki i potem się posikasz. Jak to potem będzie wyglądało na filmie? No, byłoby głupio. No, tak. Tak, Dominiczka. Idę jeszcze po pampersa. Dla ciebie? Okej. Pampers jest, zobaczcie, taki. Taki Dominika nosi. Teraz, żeby mnie widzowie widzieli, jak ubierasz. Teraz, żeby mnie widzowie widzieli, jak ty mi ubierasz pieluchę, dobrze? Dobrze, Dominika. Widzowie patrzą się, jak zakładamy. Widzą? No widzą, widzą, tak. Ale fajnie, widzą. Uważaj, żebyś nie zepsuła pieluszki, bo potem będziesz sikała po nogach, a chyba nie chcemy, żebyś posikała wózek, żebyś posikała na polu. Bo na polu, wiesz, zimno. Nie jest na przykład lato, że na przykład pójdziesz na przykład gdzieś pod krzak wysikać. Teraz nie ma, jest zimno. No właśnie, zimno bardzo. No tak. Okej. Tu jeszcze ulepszymy, żebyś nie obsikała.
Ja bym nie chciała, żebyś obsikała. No i gotowe. Pieluszka już gotowa? No już prawie. Już prawie, tu jeszcze ubierzemy. Już? Ubrałaś mi? No już, czekaj. Mi tu się pokręciło. Już? To co ty taka niecierpliwa jesteś? Już, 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 już dosłownie. Już, już, już. Już ubrałaś? No, skończyłam. No i gotowe. Pieluszka gotowa. Możemy iść. Jej, idę! Jej! No to co, może jeszcze się napijesz przed pójściem? No, może. Bo to już masz pieluchomajtki, to możesz robić do pieluchomajtków siku. Tak. No, tylko za dużo się nie napij, żebyś nie miała potem mokrej. Napij się jeszcze i pójdziemy. Tak, żeby widzowie widzieli właśnie. Widzą? Widzą widzowie? No. Widzą cię, widzą, widzą. Widzisz siebie tam? Widzę. To się jeszcze napij. I idziemy na pole. Tak. Napij sobie. Żeby widzowie widzieli. To może na leżąco lepiej. Tak. Ej, Dominika, ej, co ty robisz? Chodź, Dominika, czekaj. Cała żeś się polała. Ej, Dominika. Cała polała się. Dobrze, że chusteczki mamy. Dominika, nie polewaj się, chodź. Chodź, tak cię nakarmię. Chodź, Dominika. Ej, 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 Dominika, ej, ej, ej. Ale żeś się polała. Jak ty taka pójdziesz? Jak tak pójdziesz na pole? No. Nie wiem. No to jak to, Dominika, nie wiesz, jak pójdziesz na pole? Ej, nie lej mnie, Dominika, tą herbatą. Ej, hej, Dominika. No już. Już, Dominika? No i teraz pij. Tylko nie za dużo, żebyś nie miała potem pieluszki pełnej. Jeszcze pijesz? Jeszcze? Chyba całe wypijesz. Jeszcze? No brawo, Dominika, wypiłaś całą butelkę. Było tyle i wypiłaś całą, brawo. Zobaczcie, Dominika wypiła wszystko. Nie ma. Brawo, Dominika, wypiłaś wszystko. Proszę, powycieramy buzię. Uwaga, powolutku. Powolutku, Dominiczka.
O, Dominiczka zrobiła siku. Bo czuję, jak siku robisz. Ojejku. Wysikałam się. No, czułam. Przed chwilą, że się wysikałaś. Czułam. Tu troszkę polałaś, jak piłaś, ale to nic. Wyschnie. Nic się Dominika nie stało. No. No i gotowe, Dominiczka. No to co? Idziemy na pole? No idziemy, idziemy. Jestem już gotowa. No to teraz to ja muszę się ubrać. No i Dominiczka, pójdziesz na polko? Tak, ale będzie zabawa, jeju. To gdzie sobie chcesz usiąść na poduszce? A, może tutaj. Widzowie, to widzimy się na polu. No to widzowie, widzimy się już na polu.